Witam wszystkich, ja jestem Norak, a to jest kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj zapraszam Was na zwiedzanie schronu piechoty J2 2A. Jest to kolejny odcinek na naszym kanale serii Urbex. I kolejny odcinek tak naprawdę z Poznańskiego Szlaku Fortecznego. No i co? My się udajemy do środka, widzicie, jak on tutaj teraz wygląda. I udajemy się do środka. Wchodzimy do środka. Halo?
No nikogo nie ma. Wbijam.
Widzowie, wbijamy. Teraz tak, no tu śpią ogólnie bezdomni.
O, kiedyś było ładniej.
Kiedyś było ładniej.
Uważaj, bo tu gdzieś jest studnia po drodze, nie?
Aha.
Tu jest.
Wchodzimy?
No możesz wejść, tylko uważaj, bo tu w którymś wejściu jest studnia, nie?
Kuździe.
Ale jest tylko jedna, nie, to nie jest czasami. Nie, tutaj nie ma. Czyli jest gdzieś tu. O kurde, patrz na to. Ej.
Jo! Co to jest, widzowie? Świeczki jakieś porozstawiane. No ciekawa sprawa. No ale nie wiem, co to może być. Zobaczcie. Niedługo, widzowie, wleci kolejna część Fortu pierwszego. Także
Uważaj, bo studnia, bo może być, nie?
bądźcie z nami i na kanale. Tu jest studnia.
O, tu jest studnia.
Tu też jest to, tej, ej.
No. Kurde, głęboko. Co tam?
Tu jest zamurowane. Tu znowu jest taki jakiś stoliczek i to dziwne takie rzeczy. Tu jest zamurowane do połowy. I studnia. Ale myślę, że jakby się wpadli, to nic by się nikomu za bardzo nie stało.
Idź tam.
Dobra.
O, patrzcie, jakie rury.
Jeszcze raz widzowie, dziękujemy za 200 subskrypcji na naszym kanale,
Mamy 202.
który już jest. Jest już nowy odcinek z opuszczonego domu z wyposażeniem, także jeżeli nie widzieliście, zapraszamy do obejrzenia go. Jest on na naszym kanale.
No się widzę, już pisałem.
Tu nic nie ma szczególnego, no w zasadzie tak samo jak tam.
Tak samo jak tutaj.
No i chyba wychodzimy, no.
A tam w lewo?
Dobra, wychodzimy. Tam nic nie ma.
Nie ma.
O, i tak się prezentuje wszystko, jeszcze zrobię to zdjęcie. No i co widzowie? Dziękujemy wam za ten film, zapraszamy was do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnych nowości i co? Widzimy się w następnych materiałach. Siemanko!